Księga Mormona, trzecia Księga Nefiego, rozdział 14. Jezus zabrania sądzić innych, nakazuje prosić Boga i ostrzega przed fałszywymi prorokami. Obiecuje zbawienie tym, którzy spełniają wolę Ojca. Porównaj z rozdziałem 7 Ewangelii według Mateusza. I stało się, że powiedziawszy to, Jezus zwrócił się ponownie do rzeszy i przemówił do nich. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo takim sądem, jakim sądzicie, i was osądzą, i taką miarą, jaką mierzycie, wam odmierzą. Dlaczego widzisz pyłek w oku brata, a w swoim belki nie dostrzegasz? Jak możesz powiedzieć swemu bratu, pozwól, że ci wyjmę z oka pyłek, gdy belka tkwi w twoim oku? Obłudniku, wyrzuć najpierw belkę ze swego oka, a wtedy będziesz lepiej widział, aby wyjąć pyłek z oka twego brata. Nie dawajcie psom tego, co święte, ani też nie rzucajcie swych pereł przed wieprze, aby ich nie stratowały, a obróciwszy się, nie rozszarpały was. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a drzwi zostaną wam otwarte. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu drzwi zostaną otwarte. Gdy któregoś z was syn prosi o chleb, czyż jest taki, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czyż poda mu węża? Jeśli więc wy, będąc grzeszni, umiecie dawać dobre rady swoim dzieciom, o ileż bardziej wasz Ojciec, który jest w niebie, da wam co dobre tym, którzy go proszą. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy czyńcie, albowiem taka jest istota prawa i proroków. Wchodźcie przez wąską bramę, bo szeroka brama i przestronna droga prowadzi do zguby i wielu przez nią wchodzi. A ciasna jest brama i wąską drogą prowadzą do życia i mało jest tych, którzy ją znajdują. Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Rozpoznacie ich po ich owocach. Czy zbiera się winogrona z cierni albo figi z ostu? Każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo wydać złych owoców, ani złe drzewo wydać dobrych owoców. I każde drzewo, które nie wydaje dobrych owoców, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. Poznacie ich więc po ich owocach. Nie każdy, kto mówi do mnie, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, tylko ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. W owym dniu wielu mi powie, Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu i mocą Twego imienia nie wyrzucaliśmy złych duchów?
Czyż mocą Twego imienia nie dokonaliśmy wielu cudów? Wtedy im powiem: nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie wy, którzy czynicie nieprawość. Każdy więc, kto słucha tych moich słów i wprowadza je w czyn, podobny jest do człowieka rozsądnego, który zbudował swój dom na skale. I spadł ulewny deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły na ten dom. A nie zawalił się, bo był osadzony na skale. Każdy zaś, kto słucha tych moich słów, a nie wprowadza ich w czyn, podobny będzie do głupca, który zbudował swój dom na piasku. I spadł ulewny deszcz, wezbrały rzeki, zerwały się wichry i uderzyły na ten dom. I zawalił się, i wielki był jego upadek.